Siema. Siema, z tej strony dzisiaj nagrywamy Roblox z moim kolegą. Wpadnijcie na jego kanał. Dam wam link w opisie do jego kanału. Co? Powinno cię być słychać. Tak jak on powiedział, link do jego kanału będzie pod filmem. Tak. Właśnie teraz idziemy do kawiarni. Trochę trudno grać jedną ręką. Jednocześnie nagrywać telefonem. Jest tak trudno. Do kawiarni. Albo na lody. Tu maksymalnie można 3. Miętową, czekoladę i truskawkę. No. Niam, niam. Pyszne lody. Nie wiem. Może oprowadzę ich po moim domu. Okej. Tak. Wow, jak mam dużo pieniążków, zbiorę je. No, wyrosły mi kwiatki bardzo dużo. Właśnie zbieram pieniążki z nich teraz.
A na co zbierasz pieniążki?
Jeszcze nie wiem. Może na jakąś fajną rzecz, na lepszą rzecz. Właśnie do mnie tepnął. I zaczynamy oprowadzenie. Tu jest pokój gościnny. Tu jest tylko lampa, kwiatek i plakat. Tutaj jest pokój dla dwójki chłopców. <laughs> Tu jest jadalnia. Tu jest jadalnia. Tu jest taki pokój. Jest takie coś do siedzenia.
Tu jest pokój dla jednego z chłopczyków. Nie, po prostu tak już przygotowałam dla... To jest gościnny pokój. Tu też jest taki gościnny. Tutaj usuwam część mebli. Ja tak samo chcę mieć 10 subskrypcji. Może uda nam się wbić do końca tego tygodnia. Nie twoje, tu jest mojego męża, tu moja, tutaj łóżka dla dzieci naszych. Jeszcze nie wiem. Dobra. Tak, tu jest moja sypialnia. Tu mamy łazienkę. Tutaj. Tu jest łazienka. Tu są dwa kibelki. Tutaj jest kuchnia. Połączona z taką jadalnią. No tutaj jest jadalnia połączona z takim placem zabaw. Jadalnia połączona z placem zabaw. Dobra. Tu jest pokój fajny. Tutaj jest pokój też. Takie dwa łóżka tu mamy. Dla już większych dzieci. Tutaj dla dwójki dziewczynek większych.
Myślę, że za jakiś czas skończę. I jeszcze będzie link w opisie do kanału mojego kolegi. Może uda się na jego kanale wbić 10 subskrypcji do końca tego tygodnia. Ja też bardzo bym chciała wbić 10 subskrypcji do końca tygodnia. A tak się prezentuje mój dom z zewnątrz. Tu jestem ja. Tu jest jakaś dziewczyneczka. O, mój kolega przyszedł. Tu jest jakiś biedacki dom. O, tu jest jakiegoś super tańcun z tym ble, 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 ble. Ok. Ale tu ma ta osoba biedacko. W ogóle nie umeblowane. Możliwe. Jedyne co zrobił, to podłogi chociaż. Ścian nawet nie zrobił. Tak. Okej. Co? To byłoby na tyle. Odwiedźcie kanał mojego kolegi. I pa, pa.